Praga śmierdziała krwią. Reynevan obwąchał oba rękawy kubraka. Dopiero co opuścił był szpital. W szpitalu zaś, jak to w szpitalu, wszystkim bez mała puszczano krew i regularnie cięto wrzody, a i amputacje odbywały się z częstotliwością godną lepszej sprawy. Odzienie mogło przesiąknąć odorem, nie byłoby w tym absolutnie żadnej sensacji, ale kubrak wydzielał tylko woń kubraka, żadnej innej. Uniósł głowę, powęszył. Od północy, z lewego brzegu Wełtawy, dolatywał zapach chwastów i badyli palonych w sadach i winnicach. Od rzeki niosło nadto mułem i padliną. Panowały upały, woda opadła mocno, odsłonięte brzegi i wyschnięte łachy od dłuższego już czasu dostarczały miastu niezapomnianych wrażeń zapachowych. Ale tym razem to nie muł śmierdział. Reynevan był tego pewien. Lekki, a zmienny wiaterek zawiewał niekiedy od wschodu, od strony bramy Pożyckiej, od Witkowa, a ziemia pod Witkowskim wzgórzem mogła i owszem wydzielać zapach krwi, bo też i niemało w nią wsiąkło.
To chyba jednak niemożliwe.
Reynevan poprawił na ramieniu rzemień torby i raźnym krokiem ruszył w dół uliczki.
To niemożliwe, by z Witkowa czuć było krew. Po pierwsze, to dość daleko. Po drugie, bitwa miała miejsce latem roku 1420. Przed 7 laty, 7 długimi laty.
Minął energicznie maszerując kościół Świętego Krzyża, a smród krwi nie rozwiał się, wręcz przeciwnie. Nasilił, bo nagle dla odmiany powiało od zachodu. Pomyślał, patrząc w stronę niedalekiego getta.
Kamień to nie ziemia. Stare cegły i tynki pamiętają wiele. Wiele potrafi w nich przetrwać. Co wchłoną, to śmierdzi długo. A tam, pod synagogą, w uliczkach i domach krew lała się jeszcze obficiej niż ta na Witkowie. I w czasach nieco mniej odległych, w roku 1422, podczas krwawego pogromu, w czas zamieszek, jakie wybuchły w Pradze po egzekucji Jana Żeliwskiego, rozwścieczony ścięciem swego lubianego trybuna lud Pragi powstał, by mścić, by palić i zabijać. Najmocniej jak zwykle oberwało się przy tym dzielnicy żydowskiej. Żydzi ze zgładzeniem Żeliwskiego nie mieli absolutnie nic wspólnego i winy za jego los nie ponosili w najmniejszym nawet stopniu. Ale komu to przeszkadzało?
Reynevan za świętokrzyskim cmentarzem skręcił, przeszedł obok szpitala, wyszedł na stary targ węglowy, przeciął placyk i zagłębił się w bramy i ciasne zaułki wiodące ku długiej trzidzie. Zapach krwi ulotnił się, zginął w morzu innych zapachów. Bramy i zaułki śmierdziały bowiem wszystkim, co tylko można było sobie wyobrazić. Długa trzida powitała go natomiast dominującym i oszałamiającym wręcz zapachem pieczywa.
W piekarskich kramach, na ladach i ławach złociły się jak okiem sięgnąć, pyszniły i pachniały słynne praskie wypieki.